Co za nieludzka godzina. Wiecie, czemu mnie nie widać? Bo jest noc, jest ciemno. Trochę tu mokro. No, tu się dołoży takie filmowe paski i będzie pięknie. Chociaż to, to ja bym wolał chyba na zdjęciu. Teraz robię ręcznego auto bracketing, auto exposure bracketing. Jedna sekunda, uznajmy, że jest dobra ekspozycja. Robię drugie zdjęcie, dwa razy ciemniejsze, czyli czas migawki dzielę przez dwa, jedna druga sekundy, oraz następnie od jedynki mnożę przez dwa, mnożę razy dwa, czyli dwie sekundy. Ciach. W ten sposób, wchodząc w zdjęcia, mamy zdjęcie rozjaśnione, zdjęcie yy, ciemniejsze i zdjęcie o właściwej ekspozycji. No i to samo można zrobić tak naprawdę dla dowolnego czasu, tylko trzeba sobie policzyć, jak ten czas wygląda. Dobra, druga strona. O tak. Może na początek wideo. No tu niestety nie mam wielkiego wpływu na jasność tego wideo, bo to już jest, wygląda na to, że maksymalna jego jasność. Pomimo korekty ekspozycji w górę, no wideo jest ciemne.
Spróbujemy jeszcze skorygować. Nic to nie daje, czyli to już jest najjaśniej, jak jestem w stanie zrobić wideo tym dronem. Dwie sekundy. Może wyjść nieostro, także zrobię to jeszcze raz. Dwa. Trzy. Lekko dron się rusza, obraca wokół własnej osi. No ale mały jest, wolno mu. Spróbuję I S O podnieść, a czas obniżyć. Może Dzień nam się zrobił. Słonko wstało. No to podlecę sobie jeszcze pod znak Jubilat. O, jakie anteny. Ale tu powinno być zakłóceń. O, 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 wykrakałem. Dużym bym się bał tak polecieć. Wydłużyłem czas, obniżyłem I S O, bo chcę trochę je rozmazać, te samochody. Dobra, wracam. Wystarczy tych emocji. Dużo fajniej się lata takim wypierdkiem, w ogóle zero strachu. Poleciałem sobie pod sam napis Jubilat, w odległość pewnie z dziesięciu metrów od anten, to jest chyba G S M. Fajne, fajne, fajne. Się podoba. Dobra, a teraz na spotkanie.